Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Don't Starve Shipwrecked. Po parudniowej przerwie w odcinkach mam nadzieję, że się stęskniliście i wyczekujecie na kolejny naszą wikingoszką. Postanowiłam, że w dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie do tej maszyny i tam polosujemy co trzeba. <clears throat> Może w tym czasie wyspa trochę ochłonie i, i się te rzeczy ponaprawiają. Już nie ma sensu, żebym teraz przebudowywała, tutaj budowała piaskami naokoło, bo ta woda i tak tu już jest. Takie me zdanie. Dobra, zjemy to, bo to już się zaczyna psuć. Weźmiemy te dwa ze sobą. To na razie włożymy, chociaż to... Aha, ta jeszcze działa lodówka, no tak. Ta jeszcze działa. Czyli bierzemy e, odtrutkę, nam raczej niepotrzebna, no chyba, że nas zaraz coś przeatakuje. Boże, ile mamy tutaj muszelek. Hm. To jest dopiero ciekawe. O, i mamy te. Weź to włóż do lodówki. E, e, e. I tego tuńczyka mamy, dobra. dwanaście tych. To mi jest niepotrzebne, ale wydaje mi się, że my to mamy w którejś skrzynce. Nie mamy, ok. E, tabletkę oczywiście zjem, <clears throat> tak jak mówiliście, jak będę miała trochę mało z tego sanity. Zobaczymy, co to da. Ja nie wiem, czy w ogóle... Tego chyba się nie da zjeść. No chodź tu. No. Mówiliście też, że jest taki mod, który e, dodaje wiele, że tak powiem, aha, zastosowań do tego oleju. Nie wiem, czy chcielibyście, żebym go zainstalowała? Nie wiem, ja mogłam poszukać, czy on jest, jak on się nazywa i tak dalej. Że tam, jak się włoży do lodówki, to... Czy do skrzynki, to skrzynka działa jak lodówka. Jak się użyje, jak się jest zatrutym, to działa jak odtrutka. Jak się użyje gdzieś tam jeszcze, to jak działa jakoś tam, jako jeszcze w zależności do czego się użyje, to on tam, on tak działa. Tak muszę przyznać, że dosyć ciekawy pomysł. Dajcie znać, czy chcecie, <clears throat> czy chcecie takiego moda w grze. A tymczasem odłożyłabym koral, ale myślałam, że jednak gdzieś go mamy. Ale nie mamy. Mamy straszny syf w skrzynkach, to tyle mogę <laughs> powiedzieć. Oj. Ale mamy dużo rzeczy, więc... E, czekajcie, bo tu widziałam gdzieś? No właśnie, tu i tu widziałam to. Teraz muszę uważać. No proszę. To założymy. To odłożymy. Musimy czekać, aż noc minie i od razu lecimy sobie. I te zużyłam wszystkie. Tak, dobra. A nie, tu są, dobra. Jeszcze gdzieś widziałam liście. Ja nie mam pamięci w ogóle, co gdzie jest. I piasek. To zostaje, to zostaje, to zostaje. Mm. No dobra, odtrutkę mogę sobie wziąć.
Te wszystkie rzeczy zostają. Dobra. E, teraz tak, gdzie jest nasza łódka? Tam jest nasz kwiatek, tu jest nasza łódka. E, a maszyna jest bodajże tutaj. No, trochę nas czeka. Ale dobra. Lecimy. No. Tylko jeszcze tą łopatę wyrzucę. Nie, tą łopatę wyrzucę, bo mam w sumie tą. Mam naszego kutlasa. My nie mamy... Czemu my nie mamy żagla? Ej. Nie wiem, czy wiecie, że teraz właśnie update wyszedł. Na pewno wiecie, bo część z was na pewno oglądała live'a, więc wie, że wyszedł up... Aha, kurde, nie zrobię. Bambus, klof i liny. Bambus. Nie mamy klofa pewnie, co? Jeden klof, a potrzebne są chyba dwa. No. Dawaj maczetu. Idziemy ściąć trochę. Dwie liny i jeden klof. Klof. E, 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 e. Raz. Dwa. Haha, teraz nie mokniemy. Teraz nas deszczyk w ogóle nie groźny. Dobra. Mm, mm, mm. I dwie liny. Dobra. I robimy żagiel. I jest spoko. I płyniemy do maszyny. Pieniądze są, pieniądze są. Miejsce jest jako tako. <laughs> To w sumie jeszcze mogłam wyrzucić, ale najwyżej się wyrzuci. Ja sobie to tak oddalę może i my płyniemy tam aż. Hmm. Musiałam wycentrować. Fale. Fale tak nie wieją zbytnio. Fu. Nie w tą stronę, ale dobra. Zobaczymy, co nowego spotkamy po drodze. Jak wiecie, ten update wprowadził właśnie nowy żagiel, piłeczkę do małpek, która jest tutaj w zakładce, o taką, która po prostu, że tak powiem, zawraca, zwraca ich uwagę i na przykład, że no, rzucamy tą piłką i te małpy biegną za tą piłką i nie kradną nam w tym momencie rzeczy, które my sobie tam znaleźliśmy.
Bo to był zawsze największy problem u małpek, że nam wszystko kradły. I oczywiście wasza nowa postać, którą macie u mnie na kanale zademonstrowaną, a później jeszcze jest wrzucony live, który był prowadzony. Także zapraszam do oglądania. Ale leje. Dobra, teraz już tylko tak mniej więcej w dół musimy lecieć. Ale chciałabym odsłonić troszkę mapki, więc tak tutaj prawą stroną. Patrzcie, tak leje, a nam to nic praktycznie nie rodzi. Nie rodzi, <laughs> nie robi. Tylko nasza łódka trochę. Nie mamy ten zestaw naprawiania jeszcze, czy chyba nie? Ej, to jest ta, tak, to jest ta wyspa, dobra. Ale jesteśmy głodni. Ale ulewa. A to już nam się... Kurczę, te drzewa nie odrastają. W zasadzie też ich nie można, <laughs> więc... Ciekawe. Podnieś to. Dobra. O, ha, ha, ha. Jak się przestraszyłam. No i uwaga. Pierwsze losowanie i... O kurczę. <laughs> Jaka beka. Dobra. Pierwsze losowanie i mamy dwa węże. Super. Drugie. Czy marchewki, czyli dostaniemy drewno. Okej. Może być, bo drewna nie mamy. Tu można fajne rzeczy wylosować. Kolejne. No właśnie, kurde, co ja mam do tych czaszek? Przynajmniej mamy mięso. Pierwszy raz mi się czaszki zdarzyło, odkąd gram Don't Starve Shipwrecked. I to się losuje, ja to się pozbieram. Bambus. Bambusa już widziałam. Wiecie co w ogóle? Ja bym tutaj zrobiła ognisko. Dziękuję. O. Nie mogę. Bym wrzuciła całe siedem i miała spokój. Jagody. Aż pięć. Hmm. Czemu nam tak sanity spada? Im bliżej maszyny stoimy, tym bardziej sanity spada. Ożeż ty! Dobra. <laughs> Ciekawe, patrzcie jak nam sanity... Ja pierdzielę, jak nam sanity spada, jak tam stoimy. Dobra, uwaga. I uciekamy.
<gasps> Meduski! Kurczę, już nie mam miejsca w ekwipunku. <laughs> To nam niepotrzebne. Znowu drewno, znowu trzy kłody. Hmm. Trzy kłody za pieniążka? No w sumie. O, złoto. <gasps> Lol. Lol. <laughs> Fajne. Tropical ryby i dogfishe. Wow. Ły, Dobra, to na razie włożę, bo i tak zmarnujemy pieniążki. O, narzędzia. Znowu narzędzia. I coś... Małpy. Sio! Moje narzędzia. Głupie małpy. <laughs> Będziecie rzucały kupą? Chyba nie. Ja bym tu mogła skrzynkę, ale nie zbuduję tu skrzynki, bo nie mam cztery osiem dwanaście, jest mi potrzebne. O, tak zrobimy. To na razie wyrzucimy. I zrobimy tu skrzyneczkę. I włożymy tu na razie takie rzeczy jak maczeta, to, to, to i to. Czemu mi tak sanity spada? Aha, bo jesteśmy koło maszyny. Okej, to i to na razie tu włożymy. Może ten ząbek też. Dobra. O, małpa sobie śpi. Dziękuję. Mój młotek odzyskałam. Trzeba było mnie nie okradać. <laughs> Ta ryba, nie wiem czy... Kurczę. Ogólnie ryby w Don't Starve. Młotek odłożę, wędkę sobie wezmę. Cienko sanity. Ryby w Don't Starve można jeść surowe, dają tyle samo, co upieczone. Tylko nie wiem, jak to działa tutaj. Muszę przyznać się szczerze. Hmm. Czy może ta tropikalna ryba, czy ta?
Tak może trochę popłyniemy teraz z tej strony, żeby odsłonić troszeczkę mapy. Ale fajne rzeczy. Z tego, co mówiliście mi na live, to można nawet z tej maszyny e, te zbroje i bronie fajne, tu, lecę, tu lecetowe, tak? E, wylosować. To już taki konkretny skarb i konkretna wygrana. Wracamy na wyspę, bo patrzcie, nie padało strasznie długo, może, może tam nam wyschło. Nie, no ale powinni wprowadzić twórcy coś, co nawet bardzo trudno zbudować z bardzo rzadkich materiałów, ale jednak coś, co pozwoli nam zachować te przedmioty jak lodówka czy garnek suche. Coś, coś musi, muszą wprowadzić, bo to jest takie trochę niesprawiedliwe, że nie możemy nic na to poradzić. Ja chociażby bym e, zbudowała ten taki, wiecie, shelter taki, co my pod nim stoimy. O, i patrzcie, delfinki. One chyba mnie nie będą atakowały, co? One tylko Webera atakują. No. Fajne są. To są przyjaciele, tylko nie wiem, czym je karmić, wiecie? Ej. Fala. Nie można ich karmić, szkoda. No, fajne dźwięki wydają. <laughs> Czekajcie, gdzie ja płynę? Dobra, tam. Te delfinki nawet nie są zaznaczone na mapie, one takie mało istotne są chyba. Nawet nie wiem, co z nich może wypaść. To mnie troszeczkę zastanawia. Nasz głodomorek jest głodny. Dobra, zaparkujemy od dołu tym razem. W garneczku w sumie nic nie... Z... A, w garneczku nic sobie nie gotujemy, jeżeli nam nie wyschło. Tu nam pozdychały. Ja je podniosę na razie. Muszelki podniosę dla sanity, ale je odłożę z powrotem. No i dalej nam nie wyschło. Wyspo, może tak troszeczkę byś wyschła. Nie mamy czym palić. Kupą na razie nie będę paliła, bo chciałabym... Może tym, tego mamy dużo. Mm. Zjemy sobie. To nam podniesie sanity. Wysuszymy sobie. To świetnie to wygląda. Po prostu świetnie to wygląda. <laughs> Taka susząca się jellyfish. No, jeszcze jedna. Okej.
Dobra. Patyków też mam trochę mało. Okej. A teraz ja bym chciała trochę więcej suszarni zbudować, ale mamy tylko jeden węgielek. Hmm. Jesteś głodna. Tak, jeden węgielek. No, zajara się. Worki z piaskiem się nie palą, sprawdzaliśmy. <laughs> O, pieski idą jeszcze do tego. Jedna palemka się nie podpaliła. Ale spoko. O, ta lodówka się pewnie zepsuła też. Tak. <laughs> No trudno. Zaraz sobie wszystko powieszamy na sznurkach. O, przyjdą psy, to akurat sobie sanity podbijemy. Tylko szkoda, że pada, trochę zmokniemy. Osiem, czyli w sumie byśmy mogli cztery suszarnie zrobić. O, idą. No. Ale patrzcie, jak szybko wszystko odrasta przez to. O. Zakładaj szybko. Dobra, co mamy w lodówce, co musimy zjeść? Musimy zjeść jajka. Mm, mm, mm. Czym by tu napalić? Dobra. Zjemy sobie... <laughs> Jajecznica. Teraz to damy ptaszkowi. Albo nie, jeszcze zostawimy dwa. O tak zrobimy. Już chyba wszystkie. Na razie tu i tak schowam. Co to było? Chyba ptaszek. Dobra, teraz robimy linę.
Dobra. Muszę to założyć, ale muszę obserwować, gdzie jest ten. To tu połóż. Gdzie jest ten bzyczek? Musimy jak najszybciej te ryby powiesić. Nie ma miejsca na to. Okej. O. Nie fajnie, nie fajnie. Jak zjemy taką rybkę? O, możemy jeść surowo. Super, to, to nie wiem, bo ta Tropical Fish to jest, ona jest taka bardziej trująca, mi się wydaje. Zresztą chyba... O, przestało padać. Kurczę, namiot by się przydał, żeby te noce przeskakiwać. O, tutaj to lata. Oj. Chodź tu. Dobra. Ej, dlaczego mnie coś uderzyło? Skoro byłam w świetle. No szybko dzień. A to chyba to mnie ugryzło. Dobra. Okej. Mm. Suszarnia to może jeszcze tutaj trzecia. I jeszcze jedna, to tutaj może u góry. I jeszcze jedna. I tu wieszamy rybę, rybę i rybę. He, ale to czadowo wygląda. Trochę sanity nam spada. Aha, bo jesteśmy moksi, okej. No, bywa. Czemu to jest nienawiżone? Tyle zgnilizny. Patrzcie, wszystko, no, w niesamowitym tempie wszystko odrasta. Przez to, że tak pada. Chodźmy, szybko nawieśmy to. Raz, dwa, trzy. Raz. Nie, dwa i trzy. Dobra. Jest okej. Jest okej, jest okej. O, właśnie. Dobrze, że się przebrałam. Bo mogło być cienko. Czekajcie, tu gdzieś jest jeszcze węgielek jeden, to na razie je odłożę. Bambusy też gdzieś są. Chyba nie ma, bo chyba wzięłam, no właśnie. Kurde, źle jest, źle jest. Czy mamy pajęczynę? Trzy, tak? I nie mamy pająków tutaj.
No nic. W następnym odcinku pójdziemy sobie na pająki i zrobimy namiot. Bo troszkę nam sanity spada. No i nie schniemy, bo stoimy w wodzie właśnie. O. Na razie tak zrobimy. No a w następnym odcinku pójdziemy sobie szybko zrobić namiot i w nim będziemy sobie leczyć sanity, albo po prostu pójdziemy na jakieś e, węże. A tymczasem mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Mam, jeżeli Wam się podobał, zostawcie lajka. Ostatnio lajki bardzo rosną w górę. Jestem bardzo, bardzo, bardzo Wam wdzięczna za to. Dzięki temu jest tyle odcinków, ponieważ wiecie, ja sobie tak myślę, a podoba Wam się, no to nagrywam. Także zostawcie lajki w górze, piszcie, co tam mam robić dalej. Oczywiście poza ogradzaniem workami tego wszystkiego, bo to nie dość, że będzie ciężkie dostępne, to będzie beznadziejnie wyglądało. No, ale tak poza tym to wszystkie rady chętnie przyjmę. <laughs> Do następnego.